Panie Petardo. Nie ma poprawy. Niezaliczone to rok w plecy. Do widzenia. <laughs> Dobra, widzę tam jednego, ale idę do gena. No i dzień dobry. No brawo, zrzuciłaś paletę, gratuluję. No i brawo. E, Owculski, witam serdecznie. Co się dzieje, że o perkach mowa? Wiesz co, Snake? No, Lividius powiedział, że nie da się po update'ach grać jako karetka. No to mu wymyśliłem build, żeby się dało. Dobra. Where survey now? No już syf totemy. Fuck it. Co? Już, już ściągnęli? No dobra. No to za Davidem teraz. Okej. Mam cię. Dzień dobry, a nie raczej dobranoc, skoro to Freddy? W sumie to masz rację. W sumie to masz rację. Dziękuję za wytłumaczenie. Proszę bardzo. Dobra. Where survey? Tam. Pytanie, czy tu kogoś znajdę? Nie. Mega szybko go ściągnęli. Pytanie, czy leczą pod hakiem. Raczej nie. O, raczej tak. Dobra. Mhm, okej. No i co teraz? Mam cię. Nie, nie bawię się już w szkołę. To nie zabawa, to życie. No to cyk.
Dobra. Tam chyba nikogo nie ma. O, tu ktoś był. Dzień dobry. Dobra, jeśli ja go będę chciał gonić, to Fengę muszę odpuścić. Żeby nie gonić czterech surwów. W ogóle to przekonaliście mnie do tego Amazon Prime, Prime Gaming, sto pięćdziesiąt złotych za rok. Eee, na Scourge'a. Skoro pięćdziesiąt złotych za rok, tak jak w Empik Premium, to opłaca się bardzo. Wiesz co, nie, nie mam Empik Premium, mm, ale według mnie, według mnie opłaca się. Wolisz grać na palety czy na te kółka? Wiesz co? Nie ma... O, tam ktoś był. Nie ma tak naprawdę jednoznacznej odpowiedzi na to pytanie. W jednym przypadku palety będą lepsze, w drugim kółka. Mm. Palety będą prawdopodobnie lepsze na The Game i na przykład na szpitalu. Aczkolwiek niech sobie kręci. Aczkolwiek to też nie jest yy, yy, takie sto procent. Okej. Zaś ty mi się leczysz przede mną? Zaś kółka są takie bardziej uniwersalne, bo możesz je postawić tak naprawdę tam, gdzie chcesz, nie? Jak ty mi się wyleczysz pod nosem, to ja się wkurzę, naprawdę. Nice. Ten, co już będzie na chama ją blokował. Co za typ! Gratuluję, paleta zużyta. Co za typ tak po chamsku blokować. No i ona się wyleczyła! Ale chamstwo. Lecę za nią. O, rzeczywiście, że za tobą lecę. Jeszcze tamten tak... Tak po chamsku cię blokował? Kurde, zgubiłem ją.
O fuck, on ma litę. Nie wiem, gdzie ona poszła niestety. Eee, Fengę odpuszczam. Nie gonię za Fengą. Kurde, no. Jakie to jest mega sadge, że ona tak za free uniknęła haka. Dobra, lecę na Scourge'a. Gdybyś miał wybrać, jaki offering zostałby zabrany surwom, to co by to było? Haki czy mapy? Mapy. Mapy, bo surwy często biorą coś takiego. Mm. Surwy biorą często sobie mm, mapy i na nich się headonują. Gdzie jest ta U I? Przebrzydła. Tu mam cię. Mam nadzieję, że już żaden, żaden tempak nie będzie cię blokował. Tu jesteś. Mam cię. Więcej grania killerami, co powalają od razu. No w sumie. Headon zły. No nikt, nikt inteligentny nie, nie stworzył tego perka. Mm, o Jezu. Ty tak serio? Nie znoszę takich chamskich zagrywek. Ja no widzę ludzi z headonem na R P D, na Dead Dogu albo na mm, na Dead Dogu albo na mm, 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 na Springwoodzie. To jest jakaś porażka i tragedia. Zgubiłem go. A nie, tutaj poszedł. To jest David. Jeśli tak, to on ma ostatni. Okej. Więc przydałoby się go tam pocisnąć. No. Dobra. Chociaż nie, nie jestem pewien, czy to David ma ostatni. Fuck it.
A, ty tam poszedłeś? Dobra, nic już nie masz. Albo w szkole. No, niestety tego się już chyba nie da wyleczyć. No dlatego to, co możesz zrobić tam na Scourge'a, na Hedona, to po prostu zrobić disconnecta. I tyle. Dobra, on miał ostatni. Dobra, ten gen w regresie. Wiem, że tam ktoś był, ale najpierw chcę zobaczyć... A, no właśnie, geny. Nope. Poszła dalej? Tak. Dobra, muszę zniszczyć tę paletę. Serio? I znowu ten syf totem. Ile razy jeszcze go zniszczę w tym meczu? Mam cię. Moim zdaniem to killer powinien wybierać mapy, a surwy ewentualnie ilość haków na niej. Oj nie. Oj nie. Znaczy, jak dla mnie... Nie, mapa losowo, nie ma offeringów na mapy. I to by było najbardziej uczciwe. Zdarzają się teamy, w których jeden gość bierze konkretną mapę, a reszta fioletowe haki i powodzenie na Ormondzie z tym na przykład. No, dlatego mówię, brak, brak offeringów na mapy i, mm, i po prostu losowo. I to by było najbardziej uczciwe.